Na gorąco po drugim odcinku Tańca z Gwiazdami. Dominika, zacznę od ciebie. Jak ci się podobał taniec twojego partnera?
Bardzo mi się podobał każdy taniec Marcina.
Szczerze, szczerze.
Każdy taniec Marcina mi się podoba i najczęściej mi się podoba, jak tańczy w domu. Bardzo dużo tańczy. No.
Ale z tobą?
Chce ze mną, ale ja się nie daję.
Czemu?
Bo ja nie lubię.
O, żadnego stylu, nic?
Ja nie jestem z tych tańczących.
Ej, no czasem coś tam fikniemy, małe.
Nie, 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 niekoniecznie.
Ale może produkcja by cię przekonała, żebyś jednak w końcu wskoczyła na parkiet.
Nie,
O, to jest myśl.
to nie, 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 ja zdecydowanie nie, bo dla mnie to jest za duży stres. Ja bym chyba tego nie przeżyła, naprawdę. To masakra by była dla mnie. Samo czekanie na wyniki jest stresujące, a co dopiero tańczyć tutaj. Właśnie nawet dzisiaj z moją siostrą rozmawiałyśmy, że tańczyć tutaj jest w ogóle mega stres, masakra.
Marcin, potwierdzasz? Mega stres tańcząc tutaj?
No nie, nie, <laughs> to znaczy, no, my z królową mamy dosyć taki spory dystans do tego wszystkiego, no i jakby, no, myślę, że to widać, że my się głównie bawimy tutaj i tak, no, dzisiaj też część choreografii to wyszedł freestyle po prostu, bo <laughs> coś nam pykło nie w tą stronę, ale w sumie dokończyliśmy układ i to jest już wielki sukces. <laughs> Nie, no, myślę, że też takie pary są potrzebne, żeby było trochę rozrywki i tak.
No właśnie, rozmawiałem przed chwilą z Konanem. On powiedział, że na próbie było lepiej, że teraz już mu się nie podobał ten live.
Znaczy, no tak, bo Conan widział próbę, na której było ta choreografia, którą przygotowywaliśmy, a na live'ie wyszło tam troszkę inaczej, ale dla mnie najważniejsze, że Dagmara się dobrze czuje, tak? Ja jestem po to, żeby nauczyć ją tańczyć na tyle, na ile jesteśmy w stanie, ale to chodzi o show, tak? I ona jakby wychodzi i daje z siebie maksa i jest sobą, tak? Ja bardzo to doceniam, że właśnie jakby ona lubi tańczyć i finalnie jak wyjdzie, to jest super i o to chodzi.
Ale tańczy po swojemu.
No tak, on jakby, no, tak jak każda królowa ma swój styl i ja w życiu bym nie chciał jakby, że ona żeby to zmieniała. Ja jej mówię na treningach, że dobierzemy tak figury. Tutaj też wielkie dzięki dla choreografów Tomka i Michała, którzy nam pomagają, bo my naprawdę musimy sporo figur jakby przećwiczyć, żeby finalnie coś zostało. No ale jesteśmy dalej, ludziom się chyba podobało, jak zagłosowali i jedziemy dalej, no.
Udało wam się przejść do kolejnego odcinka, ale jednak mimo wszystko trafiliście do tych dwóch par zagrożonych. Czy wtedy serce zaczęło walić mocniej?
Czułem trochę od Dagmary taki lekki dreszczyk. No u mnie tak, no trochę było emocji, ale jakby to nie tak, że jakoś hardkorowo to przeżywałem, tak? Jakby też mi się wydaje, że akurat no, ludzie lubią Dagmarę i też to gdzieś widzimy w różnych mediach, że po prostu jakby ją lubią, więc jakoś tak się bardzo nie stresowałem. Z drugiej strony, jak przyjdzie taki odcinek, że trzeba będzie odpaść, no to odpadniemy, ale przegrywać też trzeba umieć, no.
No pewnie, że tak. Ale byłbyś się na przykład rozgoryczony, rozczarowany, jakbyś już teraz pożegnał ten parkiet?
Znaczy, my dzisiaj też dużo rozmawialiśmy właśnie w garderobach i no wydaje mi się, że no na pewno ta pierwsza para, która odpada, ma najtrudniej, tak? Bo to jest jednak To jest nowa edycja po sporej przerwie, jednak ten pierwszy, no to wiadomo, że to jest przykre, no myślę, że już teraz będzie troszkę inaczej. No ale na pewno no, to nie jest przyjemne, no ale tak jak mówię, no ja jestem sportowcem i nieraz w życiu przegrałem i tak.
Dominika, a czy ty jak właśnie zobaczyłaś te dwie ostatnie pary, że oni już, że Marcin, Dagmara stoją w tych zagrożonych, to czy tobie zaczęło mocniej walić serce?
Tak, ja miałam całe ręce spocone z Helą i z moją siostrą, z Mają, byłyśmy po prostu mega zestresowane. Ja mówię, to jest nie na moje nerwy, nie wiem, czy ja to wytrzymam, więc tak, bardzo było dużo stresu, tak.
A ucieszyłaś się, że zostali?
Tak, bardzo się ucieszyłam. Hela się ucieszyła, wszystkie się ucieszyłyśmy i trzymałyśmy bardzo mocno kciuki, więc tak, zdecydowanie.
Noty jurorów były dzisiaj lepsze niż ostatnio. Iwona Pavlović stwierdziła, że jest progres. Zaskoczony?
Ciężko powiedzieć, czy zaskoczony. Bardziej byłem zaskoczony tą dwójką za walce, bo wydaje mi się, że aż na dwójkę wtedy Dagmara nie tańczyła. W czaczy jedna część była według mnie bardzo dobrze tańczona, a druga właśnie tam był trochę więcej freestylu. No ale to jakby to nie jest turniej tańca, tak? Także no ja też zdaję sobie sprawę, że po prostu no mamy te ograniczenia, tak? Nogi się nie prostują, ale uważam, że bardzo fajnie wszyscy z tego wybrnęli, tak? Bo jurorzy powiedzieli, że tego nie było. Z drugiej strony Dagmara odpowiedziała, że ona po prostu nie może ich prostować i w sumie wszyscy się z tego śmialiśmy i trochę chyba o to chodzi.
Oczywiście, że o to chodzi. Tam między Dagmarą i Iwoną Pavlović jest bardzo taka ciekawa relacja. W tym <laughs> dochodzi do różnych pyskówek, ale to, słuchajcie, to tylko lepiej dla waszego tańca, dla waszego show.
No tak, ja na pewno nie będę jakby wypowiadał się, jakby nie będę oceniał not jurorów, tak? To oni są od oceniania, ja jestem od nauki gwiazdy i jakby jak długo będę miał uczyć, tak długo będę uczył. Może przyjdzie taniec, gdzie po prostu coś tam więcej pyknie Dagmarze, a jak nie, no to będzie dalej wesoło.